Cześć, tu Wiktoria, przychodzę do Was z Vlogmasem dzień ósmy i jest godzinka około w pół do dwunastej, a ja wstałam dopiero znowu, bo wcześniej mi się nie chciało, naprawdę mi się nie chce. I trzeba będzie pomyć naczynia, to trzeba zrobić. Hmm, tylko sobie zrobię na szybko ciasto naleśnikowe, bo będą dzisiaj naleśniki z mięskiem jadłem, takie ala krokieciki i do tego będzie ta cebulka, którą wczoraj smażyłam. Dobra, szukamy przepis naleśnikowy. Naleśnik. O, mamy. Dobra. Musimy czekać. Ja was rozłączę i później się odezwę, jak to wszystko zrobię. Dobra? Cześć, tu Wiktoria. Przychodzę do was z vlogmasem dziewiątej i nagrywam po cichu, bo jestem w aucie, bo jesteśmy daleko poza domem, mi się wstydzę nagrywać. Jest dzień vlogmas, przyjdziemy do domu, to muszę pomyć na pewno naczynia. Będziemy robić obiadek. Albo pojedziemy, zobaczymy się, zapytam taty za chwilę. I jest godzinka dziewiąta trzydzieści. I ja wstałam już pół godziny temu, bo młody szedł do szkoły, spóźnił się. I siedzę w aucie. Ludzie chodzą i się trochę wstydzę nagrywać. Dobra, to odezwę się, jak będę w domu. Tu znowu ja. Ops. Ja już obiad zrobiłam i zaraz zostawiam naleśniki do pieca. I dzisiaj mamy dzień ósmy. Ósmy, ósmy. A tu jest ósmy. I mamy dzisiaj samochodzik. Dobra, tu mamy samochodzik. Stój. A tu w kalendarzu Peppy kolejną podkowę. Już mieliśmy trzy. Ja wam pokażę, co robimy na obiad.
To jest mm, naleśniki, takie wieżyczka z naleśników z mięskiem. I to będzie zapiekane. Jak znam trochę jogurtu, to dorzucimy. To, to się odezwę do Was, jak będę mieć już na talerzu. Do zobaczenia przy obiedzie. Cześć, tu znowu ja. Już początek nagrałam w aucie. Byliśmy na takich, powiedzmy, szybkich zakupach. I możecie zobaczyć, że mam golfik, który się nie mieściłam trzy lata temu. Ja teraz wyszłam, widzicie, że mam czopy na łybce, ale to nieważne, bo jeszcze idę jeść śniadanie dopiero, a jest godzina dziesiąta dwadzieścia pięć, to jest bardzo wcześnie jak dla mnie. Żartuję. I dzisiaj otwieramy okienko numer dziewięć. U. Czekoladka nam wyleciała. I dzisiaj mamy, co mamy? Czekajcie. Ups, się już taką śnieżynkę. I to Przemkowi zostawiam, bo on to lubi, ja tego nie lubię. I to moje. I mówię, że nie kupię więcej tych czekoladek, tych tańszych. I numer dziewięć w kalendarzu. Mm-hmm. Czy ja jestem ślepa albo nie widzę? Ósemkę otwarliśmy wczoraj. Szóstkę też. Hmm. Zaszczelcie mnie, bo nie widzę. Czwórka. A tu jest ślepa kura. Potrzebuję okularów. Czyli ja. I dzisiaj co mamy? Dzisiaj co mamy? Ym, taką wstążkę, kokardkę, nie wiem jak to się nazywa. Później do kawki sobie zjem. I ja jem dzisiaj. Yy, pokażę wam, tylko muszę być cicho, bo tata siedzi obok. On nie wie, że nagrywam. Poczekajcie, pokażę wam po cichu.
A to będzie nasz obiad. To będzie mój, bo tata tego nie lubi marchewki z groszkiem. A to będzie jego. Dobra, odezwę się do was, jak będę robić obiad, podgrzewać, bo dzisiaj szliśmy na gotowca. Mi się nie chciało już myśleć. Wczoraj zrobiłam pyszny obiad i miał być na dzisiaj obiad, co wczoraj gotowałam, ale Przemek zjadł. I dlatego, a tak sobie zjemy spokojnie, bez pośpiechu. Czekajcie, czy mi się uda to zapiąć. Chyba tak. Czekajcie. Nie chcę się chipnąć. Papa. A wczoraj miałam dać filmik, ale nie było tyle, jak to nazywa się, materiału miałam. Postanowiłam, że dzisiaj dogramy Vlogmasa i wrzucimy. Czekajcie, czy mi się to uda zrobić tak, żeby nie zwalić. Dobra. Czekajcie. Pff. No teraz to sobie zrobiłam niezłe jajca. A jajca się. Ale jajca. Poczekajcie, tu się popatrzę w lustro. Jezu, gdzie tu jest przód? Najgorsze jest w tych łańcuszkach, że nie wiem, gdzie zawsze jest przód. A co za to wychodzi? Wychodzi. Tu chyba jest przód. Mama, Ja pierdzielę. Jest. Jest, udało mi się. Dobra, udało mi się za pierwszym albo drugim razem. Dobra. Ale cię przy tym. Dobrze, że to nie gryzie, bo jakby mnie to gryzło, to bym to od razu ściągała, tak? Nie lubię, jak mnie coś tu gryzie. Nienawidzę takiego. Mam taki jeden różowy, który musiałam z zmiękczaczem robić i tak mnie gryzł. Tak. Nie. Dobra, to ja idę jeść śniadanie, bo mi tam herbatę stygnie. I odezwę się przy obiedzie. I tak to się prezentuje obiadek. To jest gotowiec. Ziemniaczki, mięsko. To przyjdę do Was, jak zjem. Przyjdę, to będziemy... To jest która? Pierwsza i zaraz... Nie, zaraz. Są niecałe dwie godziny. Młody. Yy, zapraszam Was na Insta. Tu jest nowa. Nie wiem, czy to widać. I tu jest nowa. A wyostrzysz się. To jest nowa fota. Możecie sobie wpadać, zobaczyć.
I odezwę się do was jak zjem, bo jestem tak głodna już, że kiszki mi marsze grają, jak to mówią. To dobra, odezwę się do was po obiedzie. I teraz będziemy nakładać na talerze. Na talerz będę. O, bo tata śpi, a ja sobie nałożę. Tak mi się da ręką. Poczekajcie chwilę, to tu sobie najpierw musicie popatrzeć. Cześć, tutaj znowu ja. Jest godzina siódma pięć i ja sobie zrobiłam, nie wiem czy to dobrze, no wyostrzamy się. I ja sobie zrobiłam ala sorbet lodowo-bananowy i będę się zajadać. Przemek, się chcesz przywitać? Przemek się nie chce witać. I ja się z wami żegnam, bo już na dzisiaj jest dość nagrywania. I się odezwę do was jutro, bo jutro Przemek nie idzie do szkoły, bo idzie na szczepienie, to będziemy... Może coś nagramy śmiesznego? Mm-hmm, za szybko. Przypadzidło. Jak chcecie coś mm, wiedzieć, to pytajcie się, jakie macie pytania. To w komentarzach poczytam. To cześć. Możecie zostawić suba, komentarz, lajka i miłego dnia, wieczoru, popołudnia. Nie wiem, kiedy to będziecie oglądać, ale to cześć.